Nigdy nie jesteś naprawdę sam. Część druga. Materiał z kanału Swaruu Official, opublikowany dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Witam, moi przyjaciele. Dziękuję, że dołączyliście do mnie po raz kolejny. Mam nadzieję, że jesteście dzisiaj szczęśliwi i macie się dobrze. Dla tych, którzy są nowi na moim kanale, jestem Marie. Aby uzyskać szerszy kontekst przedstawianego dzisiaj tematu, gorąco polecam obejrzenie mojego poprzedniego filmu. Przez tysiące lat religie oferowały ideę pozytywnych duchów przewodników, które są tuż obok ciebie, opiekując się tobą i prowadząc cię przez całe życie. Są one najczęściej nazywane aniołami stróżami, choć nazwa ta ma w sobie silny ładunek religijny lub po prostu, w kontekście bardziej New Age, przewodnikami duchowymi, co moim zdaniem może być bardziej trafnym określeniem. Jak mówiłam w moim poprzednim filmie, z punktu widzenia strony duchowej, strony astralnej, czas nie jest liniowy lub jest taki tylko w takim czy w innym kontekście i z punktu widzenia tej lub innej konkretnej duszy oraz tego, czego ona tam doświadcza. Oznacza to, że nasi aniołowie stróże lub przewodnicy duchowi działają poza czasem liniowym, jaki znamy tutaj, w świecie materialnym. Dlatego wiedzą, czego doświadczymy w przyszłości, choć zawsze będąc świadomymi, że wszystkie przyszłe doświadczenia mogą być zmienione, mimo że istnieje również ustalone dla każdego z nas przeznaczenie. Ustalone przeznaczenie, które dusza tej konkretnej osoby wybiera, będąc w świecie astralnym, czy inaczej mówiąc w świecie duchowym, z ponadczasowego lub nieliniowego punktu widzenia, gdzie może zobaczyć i zrozumieć, czym będzie żyła podczas swojej następnej inkarnacji, podczas życia, które wybiera sama według swojej własnej wolnej woli i dla doświadczenia edukacyjnego, które będzie mieć w tym życiu. W moim rozumieniu wygląda to tak, jakby istniało całkowicie ustalone, z góry określone przeznaczenie dla każdej wcielonej osoby, ale jednocześnie istnieją pewne parametry lub pewna ilość luzu, które oferują wcielonej osobie różne warianty tego samego przeznaczenia, gdzie niektóre rezultaty będą lepsze niż inne, ale nadal w ramach ogólnego wyniku końcowego.
Chociaż według mojego rozumienia tak właśnie dzieje się najczęściej, nie oznacza to, że w niektórych przypadkach dana osoba nie może być w pełni zdolna do zmiany całego swojego przeznaczenia, jeśli zaistnieją odpowiednie warunki i będzie mogła rozwinąć wystarczającą siłę umysłową, etyczną i duchową, mając przy tym również bardzo silną wolę. Jednak nawet wtedy nigdy nie możemy być do końca pewni, czy ta zmiana jest faktycznie nowym przeznaczeniem, czy po prostu częścią pierwotnego planu duszy, ponieważ dusza, która planuje swoje wcielenie i doświadczenia w nim, wie już, jakie będzie jej życie i zna wszystkie możliwe jego warianty. I działając z tego ponadczasowego, nieliniowego stanu, ma również wybór lub możliwość stania się swoim własnym aniołem stróżem lub duchowym przewodnikiem dla swojej wcielonej wersji. I właśnie dlatego nasz anioł stróż lub główny przewodnik duchowy jest tak zainteresowany pomaganiem nam, ponieważ pomaga przede wszystkim sobie. Tak więc jest bardzo zainteresowany tym, aby nie pozwolić nam zboczyć z drogi w naszym życiu albo pójść w złym kierunku. Następnie wszystkie dusze mają także swoją duchową rodzinę, czyli grupę dusz, z którymi współpracowały wcześniej. Może ona obejmować najważniejszych ludzi wcielonych wokół podmiotu, a także wszystkich duchowych przewodników tych bliskich, krewnych i przyjaciół, którzy są częścią życia tej osoby w świecie żywych. Oznacza to, że są oni przyjaciółmi i rodziną zarówno po stronie duchowej, w świecie astralnym, jak i wtedy, gdy żyją zamieszkując ciało biologiczne. Wszystkie te pozytywne duchy interweniują podczas naszego wcielonego życia przez cały czas i o wiele więcej niż ośmielamy się myśleć. Przewodnicy duchowi interweniują też bezpośrednio, wiele razy ratując kogoś przed tragedią, jak wyjaśniłam w moim poprzednim filmie. Wszyscy oni czuwają, aby wcielona osoba pozostała w zakresie działań, doświadczeń lub zmian, które są zgodne z jej życiowym planem. Złe rzeczy przytrafiają się nam wszystkim i trudno zaakceptować to, że mogliśmy dobrowolnie zdecydować się na przeżycie tych trudnych doświadczeń. Ale moje najlepsze dane wskazują, że jednak tak jest. Jednakże, jak wyjaśniłam w filmie te same wydarzenia, różne znaczenia po stronie fizycznej i po stronie duchowej, sposób, w jaki coś jest interpretowane jako dobre lub złe, zmienia się radykalnie w zależności od tego, po której stronie życia się znajdujemy.
Stopień lub poziom złych rzeczy, których doświadczamy w życiu, nie przekracza jednak pewnej z góry zaplanowanej granicy problemów i cierpienia. Możemy doświadczać trudności i cierpienia, ale tak jak ja to rozumiem, nigdy nie mogą one przekroczyć tego, co sami zaplanowaliśmy przed swoim wcieleniem, zostawiając w życiu tylko tyle trudności, ile musimy doświadczyć. Jest to bardzo podobnie jak w przypadku problemów i niebezpieczeństw, przez które przechodzimy grając w gry wideo, bez których nasze ulubione gry byłyby po prostu nudne. A to, przez ile bólu i cierpienia przejdzie każda dusza, każda osoba w swoim życiu, będzie zależało tylko od wibracji, jaką miała, gdy planowała to swoje wcielenie. Celem takiego wcielenia byłby wzrost świadomości duszy, a wraz z nim jej ekspansja i tym samym osiągnięcie wyższej egzystencjalnej wibracji i częstotliwości, które przyniosą tej samej duszy więcej pozytywnych skutków w przyszłości. I tu właśnie wkraczają przewodnicy duchowi i anioły stróże, aby strzec i chronić plan życia duszy, aby nie dopuścić tu do ingerencji innych sił. Przez większość czasu, jak to się mówi, szepczą nam jedynie do ucha idee, choć jest to bardziej komunikacja telepatyczna, która sprawia, że jednostka wierzy, iż są to jej własne myśli. Jak wyjaśniłam w filmie Pola telepatyczne, wszyscy żyjemy w energetycznej, astralnej zupie, w której wszyscy dzielimy się telepatycznie poprzez pole naszymi myślami, emocjami i ideami, wpływając i oddziałując na siebie nawzajem, nawet jeśli nie jesteśmy tego świadomi. Wiele więc z Twoich myśli i idei nie jest tak do końca Twoich, ponieważ mogą one być wynikiem tego, co myślą inni ludzie. To telepatyczne dzielenie się i wpływanie na siebie nawzajem jest szczególnie silne w przypadku wszelkiego rodzaju emocji i choć fizyczna odległość na początku może odgrywać tu jakąś rolę, to ostatecznie nie ma ona żadnego znaczenia. Jest tak dlatego, że jesteś otwarty na myśli, idee i emocje, które odbierasz od innych w całym polu, a które zależne są bezpośrednio jedynie od Twojego własnego zestawu idei, które, jak już mówiłam, są wibracjami. Tak więc, jak mówi powiedzenie, Twoja wibracja definiuje Twoje plemię.
Jest to ten sam system lub ta sama dynamika, dzięki której twoi przewodnicy duchowi oraz twój anioł stróż, będący również twoim wyższym ja, komunikują się z tobą i wpływają na ciebie poprzez pole telepatyczne. Oznacza to jednak, że musisz mieć wystarczająco wysokie wibracje, aby być z nimi kompatybilnym, ponieważ oni działają z wyższego astralu i dlatego ich wibracje są bardzo wysokie. Zatem im niżej ty wibrujesz, tym dalej jesteś od ich wpływu i przewodnictwa, a jednocześnie jesteś bardziej podatny na wpływ tej drugiej strony, tej negatywnej, z której ciemne byty i demony również mogą wpływać na twoje myśli i emocje i poprzez to również na twoje działania. Gdy żyjesz w ciele biologicznym, jesteś przez nie naturalnie ograniczony do doświadczania istnienia w zakresie percepcji twoich pięciu lub sześciu zmysłów. Oznacza to, że żyjący ludzie są w większości odcięci od wszystkiego, co dzieje się po astralnej stronie istnienia. Nie mogą jej postrzegać, a większość z nich nawet zaprzecza jej istnieniu. To czyni ich bardzo podatnymi na negatywne wpływy duchów, demonów i bezcielesnych dusz, które zamieszkują te niższe sfery astralne. Życie w ciele biologicznym, niezależnie od tego, na jakiej planecie znajduje się dana istota, choć powszechniej ma to miejsce na Ziemi, zawsze było uważane za bardzo trudne. Wszystko w życiu wydaje się sprzysięgać, aby uczynić je tak trudnym, jak to tylko możliwe dla przebywających tam dusz. Jak wyjaśniłam w moich filmach o zjawiskach paranormalnych, wszelkiego rodzaju byty niższego astralu chcą sprawić, by wcielone dusze znajdowały się w niskim stanie wibracyjnym, aby łatwiej było pozyskać od nich energię, czyli twórczą uwagę, którą mogą otrzymać od ludzi z silnym połączeniem ze źródłem. Wszystkie te byty niższego astralu, które otaczają żywych przez cały czas, również silnie na nich wpływają, sprawiając, że podejmują oni złe decyzje i wpadają w różnego rodzaju niekorzystne okoliczności i wydarzenia w swoim życiu, utrzymujące ich w niskim stanie wibracyjnym. Byty te są szczególnie zainteresowane ludźmi o wysokich wibracjach, tymi pozytywnymi duszami, które pracują, aby podnieść ogólną częstotliwość planety, gdyż powodują one, że byty astralne o niskiej częstotliwości tracą kontrolę i wpływ na świat żywych. Tak więc pozytywni ludzie, którzy się wyróżniają, są prawie na pewno pod obserwacją bytów z niższego astralu.
I to, czego te byty chcą, to obniżyć ich wibracje, ale nie tylko po to, aby można było ich ponownie wykorzystywać do pozyskiwania energii, tak jak resztę populacji, ale również po to, aby uniemożliwić im podnoszenie egzystencjalnych wibracji innych ludzi wokół nich, gdyż to pozbawia złe byty ich zapasów energii. Pozytywne anioły stróże i przewodnicy duchowi działają również za pośrednictwem innych ludzi lub czasami przez coś, co tylko wygląda jak żywy człowiek, jak opisałam w moim ostatnim filmie. W razie potrzeby mogą pojawić się jako ktoś inny, jako człowiek, zwierzę lub cokolwiek innego, co jest konieczne do wywarcia pozytywnego wpływu. Na przykład do powiedzenia mężczyźnie, żeby nie wsiadał do pociągu, ponieważ będzie on miał wypadek, jak wspomniałam w przykładzie przytoczonym w poprzednim filmie. Jednak tak samo jak te pozytywne istoty mogą użyć innych ludzi lub pojawić się jako człowiek, tak samo mogą zrobić i robią to istoty negatywne, więc uważaj na to. Pozytywni, kochający ludzie o wysokich wibracjach, tacy jak pracownicy światła, gwiezdne nasiona i tak dalej, są szczególnym celem tych ciemnych sił, które dążą do znormalizowania ich poprzez obniżenie ich wibracji i sprowadzenie ich do częstotliwości i wibracji bardziej dla nich dostępnych. Mówiąc łagodnie, te ciemne byty niższego astralu nie mają najlepszych intencji w stosunku do pozytywnych ludzi. Ale właśnie z powodu wysokich wibracji tych ludzi, właśnie dlatego, że ich twórcza uwaga jest tak wysoka i ponieważ skupiają się oni głównie na pięknych rzeczach, stają się oni w dużym stopniu odporni na negatywny wpływ tych wszelkiego rodzaju ciemnych istot astralnych. Problem polega na tym, że te ciemne istoty z niższego astralu nie są głupie i konsekwentnie szukają u ludzi o wysokich wibracjach tych słabych punktów, które mogłyby wykorzystać. Ale ponieważ byty niższego astralu nie mogą w pełni postrzegać ani widzieć, co robi człowiek o wysokich wibracjach, gdyż jest to znacznie powyżej zakresu ich percepcji, dlatego mają zwyczaj wykorzystywać inne wcielone istoty, głównie innych ludzi, jako narzędzia do badania i zdobywania szerszej wiedzy o tych wysoko wibrujących ludziach, aby dowiedzieć się, jak można ich zaatakować. Mogą wykorzystać kogoś, kogo znasz, narcystycznego przyjaciela, współpracownika lub członka rodziny, a nawet znajomego, którego nie widziałeś od lat, aby wydobyć od ciebie informacje.
Możesz na przykład spotkać starego znajomego, którego nie widziałeś od lat i nagle może on zacząć zadawać ci serię bardzo szczegółowych pytań o wszystko, co robisz, o twoje życie i o plany na przyszłość. Uważaj na to, ponieważ najprawdopodobniej jest to taktyka ciemnych sił, aby dowiedzieć się więcej o tobie, więc wszystko, czym się podzielisz, może być i prawdopodobnie będzie wykorzystane przeciwko tobie. Oznacza to, że nie możesz za bardzo dzielić się tym, co robisz, a tym bardziej tym, co planujesz zrobić. Nie opowiadaj wszystkim, co robisz i nie dziel się szczegółami swojego życia z nieznajomymi lub z kimkolwiek, komu nie ufasz w pełni. Dziel się tylko z tymi, którzy muszą wiedzieć coś konkretnego i mów im jedynie to, co muszą wiedzieć. A także z tymi wszystkimi, o których na pewno wiesz, że cię kochają i dlatego mają na sercu twoje najwyższe dobro. Nigdy nie opowiadaj obcym ludziom zbyt wiele i uważaj, co mówisz publicznie. Milczenie jest potęgą i uniemożliwia ciemnym siłom ustalenie, gdzie można cię zaatakować. Nie mów więc, co zamierzasz robić, ani co robisz. Niech będą zaskoczeni tego rezultatami, to wszystko. Dzielenie się zbyt dużą ilością informacji jest jak gra w karty z obcymi osobami i pokazywanie im posiadanych kart. Pamiętaj, że Matrix cię słucha i nie jesteś sam. I bądź silny, mój przyjacielu. Będzie jeszcze trzecia część tej serii o tym, że nie jesteś sam będąc na Ziemi. W trzeciej części opowiem o gwiezdnych rasach monitorujących swoje gwiezdne nasiona za pomocą urządzeń technologicznych, czyli o żywych ludziach spoza planety monitorujących innych żywych ludzi, ale przebywających na powierzchni. Zamierzałam umieścić ten temat jako część dzisiejszego wideo, ale po prostu się nie zmieścił, ponieważ obecny film jest już wystarczająco długi, żeby opublikować go w obecnej postaci. Omówię więc ten temat w osobnym filmie. Jak zawsze dziękuję Wam za polubienia i za subskrypcję. Bardzo mi to pomaga i bardzo to doceniam. I mam nadzieję, że spotkamy się tu ponownie następnym razem. Dbajcie o siebie. Z wielką miłością, Wasza przyjaciółka Mari Swaruu. Tłumaczyła Agnieszka. Czytała Kasia. Zrealizowano dla kanału Agencja Kosmiczna.